Tak.
Wszystkim, wszystkim cześć, dzisiaj gramy w labirynt z, z Maze i tak, to jest Miłosz, przywitaj się, Miłosz.
Siema, jestem Miłosz, jestem bardzo wielkim Sigma.
Okej, on jest Sigmą, a ja jestem trochę mniejszym Sigmą. No to idziemy sobie właśnie tam.
No, musimy iść akurat.
Dzisiaj pokażę, jak zrobić tą grę w, z, z, z złej w dobrą i, i bardzo śmieszną.
To co? Masz jedną gwiazdkę?
No to idziemy. Spawnujecie się, nie wiecie, gdzie iść w tej grze w ogóle. Nawet nie, nawet nie zobaczycie, gdzie idziecie. Tutaj jest takie tunele są. No. Dla mnie już to nie jest bardzo straszne, bo ja to już wiem, jak tutaj się grać. No i wiem całą mapę mam. To jest bardzo lek lekkie.
Tak. O, bezdomny.
Zobaczcie, to jest dziecko. Dziecko to jest z czarnymi oczami i białym twarzą. I ma wszystko czarne.
No, siema.
Siemano.
Jestem.
Zobaczcie, jak zrobić grę w dobrą i złą. Po prostu podchodzicie do dziecka i on biegnie.
No, ja też, ja po prostu widziałam ten, niego, który na ciebie biegał z tyłu.
Aha, ja bo, bo go jego nie widziałem. Nie no, ten, ten potwór mi przeszkodził zrobić odcinka. Niefajny jest. Hm.
No.
Niefajny.
To jest właśnie dlaczego nie lubię go.
Po prostu nie wie, nie wiesz, skąd on idzie.
O kurde, o kurde, ginę, ginę! O kurde!
Co? Nie zginąłeś? Wszystko dobrze?
Zginąłem.
Tak.
Szkieleton, norm normalnie słyszę szkieletona, który biega, ja myślę, że nie na mnie, a to na mnie po prostu biegł. Nawet nie wiem, jak mnie zobaczył.
Zobaczcie, ten nie wiecie, gdzie iść i się boicie strasznych tuneli, po prostu idźcie.
Mam dwa takie triki na obydwu potworów.
Co to za gówno za mną teraz biegło?
Nie wiem.
Nie no, zobacz, taki...
Tak.
Ja już nienawidzę tego potwora, po... już. Ja go...
O kurde! Co to było?
Ja jego...
Nie no, to jest Big Chase for real, for real. Ja
No ja, czemu to, to gówno za mną biegło, no?
To było jakieś skojarzenie.
Nie goni. Nie! On dalej mnie goni.
Tu...
Nie,
Nie widzę, mnie
O kurde, jeszcze dziecko!
Co ty robisz tam?
O, o, ale tak blisko! Ja wiem, jak to ja przeżyłem. Nie no, obydwa potwory na mnie biegały.
Co ty tam robisz, bo ja się śmieję.
Szybki, bo mnie... No, bo mnie policja znalazła.
Nie no, co to było?
Nie no, po prostu ja taki biegnę i widzę, że za mną coś czerwonego biegnie. Ja uciekam, on mnie nie dogania i drugi raz jest pościg, on mnie nie dogania, na trzeci raz mnie dościg.
Siadłeś?
X D.
Ja po prostu widziałam, widziałam, że biegie, biega na mnie, no to ja po prostu uciekam i skaczę cały czas.
No cicho, bo zrobicie video.
I próbuję zrobić najwięcej speedrunów.
X D. A, tam jest ten czarny, czarny,
Tak mówiłem.
czarny nie, Black Nigger tam jest.
No, chcesz coś wiedzieć? Jak byłem przy dziecku też, to normalnie byłem tak blisko.
Co?
Nie no, jak były jakieś pewnie pięć milimetrów i bym zginął. Nie wiem, jak ja to przeżyłem, ale przeżyłem jakoś.
A ja patrzę na niego i on tam po prostu stoi. To tyle.
O kurde!
<laughs> I widziałam, jak on na siebie pobiegł.
Cicho, no ty no.
Tam jest dziecko.
Co ty zrobiłeś?
Zobaczcie, to dziecko mnie nie dogoni.
No, co to jest?
Nie no, potwór trójkuje.
A, dziecko mnie wjebało!
Potwór trójkuje.
Ja po prostu ja widzę, widziałam, że o, z tobą szkielet tak pobiegł i, i tam było dziecko też. I ten, ja przy, poszłam, podeszłam do dziecka, ono mnie złapało. <laughs>
Nie no, ja... Nie no, ten szkieleton trójkuje chyba.
No ty
Twerkuje?
On biega cały czas w kółku.
sześcioma autami.
Cały czas biega w kółku takim.
X D.
O kurde. Nie no, znowu trójkuje.
Co za ty?
Co to jest?
<laughs> Ja w ogóle biegam po całej mapie na dole.
Mówiłem, mówiłem.
Ja już gdzieś się chowam. Normalnie szkieleton kampuje.
A to normalnie jest Undertale. Wiesz?
Mhm.
O, jestem obok, obok.
Nie no, jak znowu zacznie trójkować, to nie wiem.
A gdzie on jest, bo ja nie widzę.
O kurde!
Gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę w ogóle.
Nie no, ja zginąłem. Nie no, po prostu widziałem czar- czerwone światło, czyli tego szkieletona. I tak kolejne co widzę, to z całej siły na mnie i po prostu mnie zabija.
A, do mnie szkieleton biegnie z całej pety. No.
Nawet kiedy byłem w ten, kiedy się chowałem.
A ja widzę szkieletona, on w kółko biega, to już zrozumiałem.
No, on trójkuje. No.
Tak. Tak. Nie no, ten serwer jest zniszczony. Naprawdę.
No fajnie, że on w kółko biega, z nim się pobawić się można chociaż.
No. I teraz chociaż wiem, że można odgonić ten szkieletona i dziecko. W ogóle nie są taki, taki typ.
Fajnie. Ale fajnie, wiesz, że ten, ty, ty naj, najwięcej piszczałeś za, za, w, tam, w tej grze, ten, dwie minuty piszczałeś.
Czemu? No.
<laughs>
Ale naprawdę co to było?
A kurde, dziecko, kurde, dziecko. Przestraszyłem się dziecka.
Pierwsze to normalnie to był Seed Chase, po drugie to było dodatkowe chase z dzieckiem, trzecie to po prostu było, że chłop mnie łapie, kiedy się chowam. Jeszcze czwarte to jest się tweakował i kręcił się w kółko i biegał w kółko.
Ale fajnie, ty tam specjalnie sobie achievementy zobaczysz.
Tak.
Nie no, ta gra naprawdę jest zniszczona.
Połamano na dwie części. <laughs>
Nawet nie wiem, jak byłem szybszy od szkieletona.
Na sto, na sto speeda idę. Po prostu, żeby tutaj nie było...
Potrzebuję kamienia. No co?
Miłosz, za tobą jest niespodzianka.
A siema.
<laughs> Ja nie mam kamienia.
Masz kamień?
I don't...
Dobra.
No musi...
Bym sobie wziął.
A, dziecko!
O, kurde, dziecko. Dziecko.
Dawaj, w niego pod...
Dziecko, kocham dziecka.
Tylko nie podchodź do mnie, do niego, bo on mnie złapie. Albo masz dodatkowe podejść.
O kurde, pewnie szkieleton znowu się tweakuje.
To jest szkieleton.
No szkieleton wchodzi.
O, ty szkieleton. O, za mną biegnie.
No tweakuje. No trochę to jest właśnie dziwny ten serwer. Pierw wszystko jest złego z szkieletonem. Tweakuje jest, normalnie tweakuje. Chłop jest Gojo, naprawdę.
<laughs>
Bro is tweaking out hard.
Bo no to jest normalnie boss jakiś. Ja po prostu jego już za zauważyłam piętnaście razy, nawet mniej niż dziecko.
O kurde!
No.
Nie no, zrobiłem, żeby przebiegł szkieleton. A, szkieleton.
Nie,
Wiem, że szkieleton tutaj pobiegł do mnie i się schowałem i potem on zobaczył do jakiegoś drugiego typka i go zabił.
Ale fajnie, on mnie szkieleton mnie zabił już szesnaście, szesnasty raz. A gdzie...
Mnie dopiero pierwszy raz dookoła. O, znowu idziesz. Twitter.
Ale fajnie. <laughs> Ale fajnie, kurde no. Fajnie bardzo.
Nie wiem, gdzie jest dziecko, nie wiem, gdzie on jest.
A z jakimiś typkami zespawnowałem się. Ja w dupę czarną biegnę. O, ja mam...
Co się stanie, jak wrzucisz z tego szkieletona kamienia?
To on potem do tyłu za, pójdzie i pobiegnie. Cześć.
O, siema, siema.
Siema, siema.
Siema. Za tobą, za tobą.
Tu... Widzę.
Welcome to my shop, toilet. Nie no, czemu nie wchodzisz do...
Nie chcę.
Nie. Bo to jest dzieciątko chyba.
Ja, dziecko, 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 bo bawimy się z dzieckiem. Tam jest dziecko.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest dziecko. Poszedło to.
Czemu? Ja dziecko. Ja lubię dzieci, to są, to są dzieci. No co robimy dalej?
Nie wiem.
<laughs> Ale fajnie. <laughs> Mi się spodobało, dawaj drugi raz.
No dawaj.
Dodawaj. Ja się boję, bo on od razu na mnie pobiegnie. A weź się pójść jeszcze bardziej w tunel. Okej, dobrze, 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 dobrze. Dobra. Nie, weź, weź tutaj, weź tutaj. Weź. Super. A, on mnie zabił.
O kurde! Myślałem, że mogę zdodżować. Aj.
Cię zabił?
Nie udało się.
Cię zabiło?
No, zabiło mnie też. Ale nie przez ścianę i nie tweakował jak ten szkieleton.
Ale fajnie. Teraz ja, ja czekam nam jest dobre. Do zabawy.
Ale naprawdę, ten serwer jest zniszczony.
Ale fajnie. Ale fajnie, że jest zniszczony. Ja to lubię.
Refill. Szkieleton normalnie tweakuje. Bo szkieleton nie jest Gojo normalnie.
A ja biegam. O nie, ja jestem chyba obok dziecka.
Hmm, chyba, może.
Jestem w tunelu. Tym czarnym. Jestem za tobą, widziałam twoje, twoje, a, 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 masz.
Ale skibidi.
Skibidi jest.
Jest dziecko lub szkieleton. Chcę iść ten, postrzelać kamerą, zrobić trochę zdjęć.
Znowu żeś... Gdzie jest on?
Szukam może tutaj.
Gdzie jest szkieleton? Bo ja nie widzę go.
Nie wiem, ja też nie widzę szkieletona, dlatego próbuję go poszukać. O, dziecko. Trzeba zrobić trochę zdjęć dziecku.
Dziecko. <laughs>
Nie, nawet nie próbuj. Nawet tego nie próbuj, chłopie.
No co robimy?
Za chwilę ja tak na tobie zrobię.
O to.
Jest, dziecko idzie.
No w dupę. Czemu się...
Nie wiem jak ty, ale ja się schowam.
Tędy.
Nie wierzę tobie, żebyś nie zagrował mnie.
Czekaj, bo... O, umarłem.
<laughs> Ale fajnie, wiesz. No dawaj, robimy.
Trochę zdjęć. O nie, nie.
<laughs> Co ty robisz, debil?
Nie chcę, nie. Nie no.
O, no prawie tutaj przyszedło. <laughs>
Nie no, ten troluję.
A, kurde, ona mi złapała jest. Co ty?
Можешь, пожалуйста, не кричать?
Nie ma.
<laughs> Siema dziecko. Ktoś ma topór?
Что робишь?
Ja nie mam topora.
Chyba dziecko lubi, że dostaje tak dużo, ten, tak dużo zdjęć.
No.
Naprawdę.
No. Ona bardzo lubi to. Ona je to, te zdjęcie.
Cztery ludzie robią y, zdjęcia dziecku.
Ale dziecko się popłacze.
Nie. Nie, dawaj, co ty?
Ziomeczki, co ty tam robisz?
No.
Nie, no co się dzieje?
Gówno, gówno.
<laughs> Nie no, próbowaliśmy popytać.
A, no mnie złapało.
Спасибо.
Dziecko cię złapało.
Ja ci сейчас, сейчас, я сейчас вот эту тебе сейчас рожу, чтоб ты замолкла.
Nie, nie mnie, chłopie. Dawaj. Zdjęcia trochę,
Тихо ты.
Тихо ты, давай, блин.
popularność.
Долбоёб.
No. No co?
Можешь, пожалуйста, закрыться?
Jakby coś,
Mm.
jakby coś, yy, Sasza,
Co?
yy, czemu ten serwer jest zniszczony? Dlaczego inne serwery nie są zniszczone?
Nie wiem, jakiś problem może ten ma serwer.
Pewnie, pewnie ktoś zhakował. Żartuję, nie zhakował. Nie jest takim cudem chuj.
No.
Albo
A, ja dziecko, dziecko zrobię.
Tam dziecko, ja, ja obok byłam dziecko, obok dziecka byłem. No co ty robisz?
Dziecko, dziecko, popularność dziecko.
No nie wychodźcie! No coś ty zrobił?
Ja nic nie zrobiłem.
<laughs> Co tam robicie w ogóle? Ja nie wiem, co wy tam w tej czarnej dupie robicie w ogóle.
Ja też nie wiem. Ja... Czekaj, zrobię world record. Jak wyjdę z tego, to spróbuję za- zostać zginięty przez szkieletona najpierw jednego. Trzy, dwa, jeden.
Ja też spróbuję.
O, trochę zdjęcie robię mu szkieletonowi.
My musimy kończyć, bo jest za dużo czasu. Okej, no to widzowie, lajkujcie, subskrybujcie.
Okej.
A z wami był Miłosz i ja. Wszystkim pa.
Siema. Pa.